Idziemy z pomodlenia Pana. Najświętsze serce Boże, poświęcamy Ci. Dobrze, dobrze. Wioski, nasze rodziny i nas samych. Serce Boże, przyjdź królestwo Twoje. Najświętsze serce Boże, poświęcamy Ci naszą Ojczyznę, miasta i wioski, nasze rodziny i nas samych. Serce Boże, przyjdź królestwo Twoje. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pan z wami i z duchem. Po tym rozważaniu tego życia Pana Jezusa i Matki Najświętszej w tajemnicach różańcowych pragniemy złożyć Bogu tę najświętszą ofiarę w pierwszy piątek, wychwalając to boskie serce. Ogarniamy swoimi modlitwami wszystkie te nasze intencje, z którymi przychodzicie na obecną ofiarę Mszy Świętej, a w sposób szczególny dzieci tutaj tak licznie obecne i młodzież. Te wszystkie nasze prośby, podziękowania dzisiaj złóżmy na tym ołtarzu pańskim, a do nich dołączamy jednocześnie msze, których sprawujemy obecną tą ofiarę. Z pierwszej intencji ksiądz Sebastian odprawia mszę z prośbą o zdrowie i błogosławieństwo Boże, o wytrwałość w cierpieniu i chorobie dla siostry zakonnej Szczepany Perzynki za wstawiennictwem świętej Rity. Ja modlę się o zdrowie dla Wojciecha za przyczyną świętej Rity. Przeprośmy na początku za grzechy nasze i za zaniedbania, byśmy mogli z czystym sercem złożyć Bogu tę najświętszą ofiarę. Panie Jezu, którego serce zostało przebite włócznią żołnierza, zmiłuj się nad nami.
Chryste, który przelałeś krew dla naszego zbawienia, zmiłuj się nad nami. Panie Jezu, którego serce otwarte jest dla każdego, zmiłuj się nad nami. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego. Módlmy się. Boże, Ty przez przebaczenie i litość najpełniej okazujesz swoją wszechmoc. Udzielaj nam nieustannie swojej łaski, abyśmy dążąc do obiecanego nam nieba, stali się uczestnikami szczęścia wiecznego przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków.
Czytanie z księgi proroka Barucha. Panu Bogu naszemu należy się sprawiedliwość, nam zaś zawstydzenie oblicza, jak to jest obiecane, oraz każdemu człowiekowi ziemi judzkiej, mieszkańcom w Jerozolimie, królom, zwierzchnikom, kapłanom, prorokom i przodkom naszym, ponieważ zgrzeszyliśmy przed Panem, nie wierzyliśmy Jemu, nie byliśmy posłuszni głosowi Pana, Boga naszego, by pójść za Jego przykazaniami, które nam dał. Od czasu, kiedy Pan wyprowadził przodków naszych z ziemi egipskiej aż do dnia dzisiejszego, byliśmy niewiernymi wobec Pana Boga naszego, byliśmy niedbali w posłuszeństwie na głos Jego. Przygnęły przeto do nas nieszczęścia i przekleństwa, jakimi zagroził przed Mojżesza, sługę swego, w dniu, w którym wyprowadził przodków naszych z Egiptu, aby nam dać ziemię opływającą w mleko i miód, jak to jest i obecnie. Nie byliśmy posłuszni głosowi Pana, Boga naszego, przekazanemu we wszystkich mowach proroków posłanych do nas. Każdy chodził według zamysłów swego złego serca, służyliśmy bowiem obcym bogom i czyniliśmy zło przed oczami Pana, Boga naszego. Oto Słowo Boże.
Wyzwól nas, Boże, dla imienia Twego.
Wyzwól nas, Boże, dla imienia Twego. Boże, poganie wtargnęli do Twego dziedzictwa, zbezczcili Twój święty przybytek. Ciała sług Twoich wydali na pastwę ptaków z nieba, zwierzętom ziemskim ciała Twoich wiernych. Wyzwól nas, Boże, dla imienia Twego. Ich krew rozlali jak wodę wokół Jeruzalem i nie miał ich kto pogrzebać. Przedmiotem wzgardy staliśmy się dla sąsiadów, igraszką i pośmiewiskiem dla otoczenia. Wyzwól nas, Boże, dla imienia Twego. Jak długo, Panie, czy wiecznie będziesz się gniewał? Nie pamiętaj nam win przodków naszych. Niech szybko nas spotka Twoje miłosierdzie, bo bardzo jesteśmy słabi. Wyzwól nas, Boże, dla imienia Twego. Wspomóż nas, Boże, nasz Zbawco, dla chwały Twojego imienia. Wyzwól nas i odpuść nam grzechy przez wzgląd na swoje imię. Wyzwól nas, Boże, dla imienia Twego. Alleluja, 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 alleluja.
Alleluja, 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 alleluja.
Nie zatwardzajcie dziś serc waszych, lecz słuchajcie głosu Pańskiego.
Alleluja, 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 alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział: Biada tobie, Korozain, biada tobie, Betsaido, bo gdyby w Tyrze i Sydonie działy się cuda, które u was się dokonały, już dawno by się nawróciły, siedząc we włosiennicy i w popiele. To też Tyrowi i Sydonowi lżej będzie na sądzie, niżeli wam. A ty, Kafarnaum, czy aż do nieba masz być wyniesione? Aż do otchłani zejdziesz. Kto was słucha, mnie słucha, a kto wami gardzi, mną gardzi. Lecz kto mną gardzi, gardzi tym, który mnie posłał. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste. Przekonani o tym, że Panu Bogu zależy na naszym dobru i szczęściu, przedstawmy Mu prośbę, aby rządzący państwami przywódcy grup społecznych nie dyskryminowali nikogo ze względu na wiarę w Chrystusa. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Aby chrześcijanie różnych wyznań szukali dróg porozumienia i wspólnie modlili się o jedność. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Aby chorzy i cierpiący świadomie przeżywali swoje cierpienie w łączności z Chrystusem. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Aby zmarli, którzy za życia wpatrywali się w krzyż Chrystusa, mogli w niebie wpatrywać się w oblicze Boże. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się z prośbą w tej mszy świętej o zdrowie dla siostry zakonnej Szczepany i o zdrowie dla Wojciecha przez przyczynę świętej Rity, o ulgę w cierpieniu. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Aby każdy z nas tutaj obecnych często słuchał pouczania Bożego zawartego w Piśmie Świętym i w dokumentach Kościoła. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Dobry Ojcze, który nasze pragnienia i potrzeby znasz lepiej niż my sami, wysłuchaj naszych próśb, abyśmy pewną drogą podążali na spotkanie z Tobą przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Panie, w ofierze Tobie dzisiaj składam to, co posiadam. Obmyj, Panie, swoje winy. I żalu, i trwogi, goniąc i tęskniąc. 48. Pokojem Nadzieją moją i zbawieniem moim jest ta myśl błoga, jest ta myśl droga, że Matką moją jest Matka Boga. Módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący.
Niech
Pan przyjmie ofiarę z rąk Twoich na cześć i chwałę swojego imienia, a także na pożytek nasz
i całego Kościoła Świętego.
Boże Ojcze miłosierdzia, w swojej niezmierzonej miłości i dobroci zesłałeś nam swojego Syna. Spraw, abyśmy z Nim zjednoczeni mogli złożyć ofiarę godną Ciebie przez Chrystusa Pana naszego. Pan z wami. W górę serca. Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu. Zaprawdę godne to jest, abyśmy Tobie, Ojcze Święty, składali dziękczynienie i sprawiedliwe, abyśmy Ciebie wychwalali przez naszego Pana Jezusa Chrystusa. On wywyższony na krzyżu w swojej nieskończonej miłości ofiarował za nas samego siebie. Z Jego przebitego boku wypłynęła krew i woda i tam wzięły początek sakramenty Kościoła, aby wszyscy ludzie pociągnięci do otwartego serca Zbawiciela z radością czerpali ze źródeł zbawienia. Dlatego z aniołami wszystkimi świętymi wysławiamy Ciebie, razem z nimi wołając: Święty, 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 Pan Bóg zastępów, pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej. Hosanna na wysokości. Błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Hosanna na wysokości. Zaprawdę święty jesteś, Boże, źródło wszelkiej świętości.
Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy, to jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary. Głosimy śmierć Twoją, Panie Jezu, wyznajemy Twoje zmartwychwstanie i oczekujemy Twego przyjścia w chwale. Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiarujemy Tobie, Boże, chleb życia i kielich zbawienia i dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich przyjmujących ciało i krew Chrystusa.
Pamiętaj, Boże, o Twoim Kościele na całej ziemi. Spraw, aby lud Twój wzrastał w miłości razem z naszym papieżem Franciszkiem, naszym biskupem Adamem oraz całym duchowieństwem. Pamiętaj także o naszych zmarłych braciach i siostrach, którzy zasnęli z nadzieją zmartwychwstania i o wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Dopuść ich do oglądania Twojej światłości. Prosimy Cię, zmiłuj się nad nami wszystkimi i daj nam udział w życiu wiecznym z Najświętszą Bogu Rodzicą, Dziewicą Maryją, ze świętym Józefem, jej oblubieńcem, ze świętymi apostołami, świętym Janem Pawłem II, świętą Ritą i wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna, Jezusa Chrystusa.
Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Pouczeni przez Zbawiciela i posłuszni Jego słowom, ośmielamy się mówić: Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw. Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas w swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpieczni od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Bo Twoje jest królestwo
I potęga, i chwała na wieki.
Panie Jezu Chryste, Ty powiedziałeś swoim apostołom: pokój wam zostawiam, pokój mój wam daję. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełniaj go pokojem i doprowadź do pełni jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Amen.
Pokój Pański niech zawsze będzie z wami. I
Z duchem Twoim.
przekażcie sobie znak pokoju. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się. Panie Jezu Chryste, niech Baranek Boży miłosierny oraz skutecznie leczy moją duszę i ciało. Się nad nami, Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, obdarz nas spokojem. Oto Baranek Boży, który gładzi grzechy świata, błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja. Bądź pozdrowiona.
Krew Chrystusa niech mnie strzeże na życie wieczne.
Niech będzie chwała i cześć i uwielbienie. Takiemu chwała i cześć. Niech będzie chwała i cześć i uwielbienie. Jezusowi chwała. Niech będzie chwała, takiemu chwała i cześć. Niech będzie chwała i cześć i uwielbienie. Chwała i cześć Jezusowi. Chwała, niech będzie Chwała Takiemu chwała i cześć. Módlmy się. Wszechmogący Boże, niech Najświętszy Sakrament odnowi nasze dusze i ciała, abyśmy przez uczestnictwo w ofierze upamiętniającej śmierć Chrystusa mogli się stać współdziedzicami Jego chwały, który żyje i króluje na wieki wieków. Święty Michale Archaniele, wspomagaj nas w walce, a przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha bądź naszą obroną. Oby go Bóg pogromić raczył, pokornie o to prosimy, a Ty, wodzu niebieski zastępu, szatana inne duchy złe, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą, mocą Bożą stroń do piekła. Święty Michale Archaniele,
Módl się za nami.
dzieci zapraszam po mszy świętej do zakrystii, po obrazki, po naklejki, a my przyjmijmy dar Bożego błogosławieństwa. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźcie pokoju Chrystusa. Pobłogosław Jezu drogi. Błogosław Panu.